Ja nie muszę tutaj niczego deklarować. Praca moja przez ostatni rok zamieniła się z budowania systemu benefitów w zapoznawanie pracodawców i pracowników z tym, czym jest PPK naprawdę, czyli taka działalność edukacyjna. Ale oczywiście, ponieważ mnie przede wszystkim interesuje, żeby to było wbudowane w jakiś system w zakładzie, a nie żeby po prostu zapoznali się z PPK i żeby partycypacja była jak najwyższa. Więc moi klienci już, nie ci, których odwiedziłem promując, ale ci, z którymi mam rzeczywiście kontrakt i w których to firmach pracuję, no to w tym przypadku pracujemy nad systemem benefitów, w tym PPK jako jeden z elementów. Więc nie deklaratywnie, ale w praktyce realizuję głębokie przekonanie, że PPK jest i może być bardzo dobrym benefitem, aczkolwiek trudnym do uświadomienia i pracodawcy, i pracownikowi. Więc tu jest taka dosyć ciężka praca. Ale dlaczego tak uważam? Dlatego, że aspekt długoterminowych oszczędności, zostawmy w tej chwili te wszystkie zastrzeżenia, program rządowy, OFE i tak dalej, tylko skupmy się na realnym świecie. Jeżeli w tej chwili młodzi ludzie nie zaczną oszczędzać na emerytury, to wylądują naprawdę w bardzo kiepskiej sytuacji ekonomicznej, jak w momencie przejścia na emeryturę. Więc PPK ze swoimi bardzo korzystnymi rozwiązaniami, w sensie ile pieniędzy do każdej mojej złotówki dokłada czy państwo, czy pracodawca, jest doskonałym narzędziem długoterminowego oszczędzania. I teraz jeżeli pracodawca dobrze to zrozumie i w systemie benefitów, nie jako podstawowy benefit, no bo znowu jak jesteśmy w średniej i małej firmie i tam nie ma innych benefitów, być może tylko karta zdrowotna, to jeżeli powiemy, no to teraz dokładamy PPK jako benefit, to to się nie udaje. To znaczy moje doświadczenie w tej chwili mówi, że pracodawca widzi to tylko jako pozycję kosztową i jak do swojej składki podstawowej 1,5% ma jeszcze dołożyć procent czy dwa dla pracowników, na przykład w związku ze stażem składki dodatkowej, to mówi, to ja tylko koszty zwiększam. Więc jeżeli się z nim nie pracuje nad systemem benefitów zwiększających lojalność pracowników albo podwyższających szanse na zatrudnienie nowych, bo mam atrakcyjną ofertę, to nie przechodzi. To nie na tym etapie. Natomiast pracodawca świadomy, jeżeli w całości omówimy, jakie ma mechanizmy zatrzymania pracowników i zwiększenia, poprawienia swojej oferty, to wówczas nagle mówi, no rzeczywiście, to jest dobry mechanizm. Aczkolwiek oczywiście dla porządku powiem, że są zawsze uświadamiani, że pracownik może zawsze swoje pieniądze wziąć i przejść do innego zakładu, tylko że w drugim zakładzie tej dodatkowej składki może nie być. W związku z powyższym ta atrakcyjność pracodawcy tutaj się wyraźnie jakby podwyższa.